Nie wiem, czy wiesz, ale dzisiaj jest środa. Środa popielcowa. I o tym przypomniała mi moja mama wczoraj. I tak zaczęły we mnie pracować pewne tematy i właśnie to, co jest naturalne, a właściwie co przestaje być naturalne, zaczyna być właśnie kwestionowane. I to jest ta narracja, którą chciałam Ci pokazać, uzmysłowić i zobacz, czy ona jest u Ciebie aktywna, jeszcze aktywna, już nieaktywna i co ona Ci robi. I ja zaprezentuję Ci nowe spojrzenie na to, jak możesz na siebie spojrzeć w tym wszystkim. I mam nadzieję, że Cię to podbuduje, bo kochana, zwyczaj w środzie popielcowej jest właśnie taki, że idziemy do kościoła, czy tej instytucji zewnętrznej, w świątyni poza Twoim ciałem. I nie dość, że idziemy do tego kościoła, to jeszcze... Jezu, jak one szaleją.
Halo.
To jeszcze sypiemy głowy popiołem. Jest to akt pokuty. Jest to akt bardzo głębokiego uniżenia, takiej pokory, ale takiej do przesady w moim odczuciu teraz. Dlaczego? Jest to coś, co jest bardzo symboliczne. Ty schylasz głowę przed kimś zewnętrznie. Chwileczkę. Przed kimś zewnętrznie i no i właśnie pytanie, co to robi, nie? Bo nawet jeżeli jesteś tam świadomie z wyboru, to teraz pytanie, w co ty nieświadomie grasz i co ty nieświadomie powielasz i czemu to służy. Bo jeżeli jesteś w procesie przebudzenia i jesteś w procesie odzyskiwania siebie dla siebie, swojej mocy dla siebie, czyli czytaj, odzyskiwania i integrowania wszystkich cząstek siebie, które gdzieś pozostawiłaś właśnie w tej poczuciu mocy, sprawczości, odpowiedzialności, w świadomym akcie kreacji, że możesz decydować, że możesz wybierać, że nie musisz się godzić na powielanie pewnych znowu schematów i wzorców, no to zaczniesz czuć, że coś jest nie tak w związku z tym, z takimi obrzędami, powiedzmy, rytuałami. I teraz to, co ja bym chciała powiedzieć w tym miejscu i w tym znaczeniu, to to, że Właśnie ten akt pokory i tego straszenia nas tym, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. Okej jest w momencie, kiedy patrzymy na to, że tak, jesteśmy tu na chwilę. Tak, jesteśmy tu w kontekście wieczności, mamy tylko drobny wycinek jakby tego czasu i tego życia tutaj. Ale pytanie jest, co my z tym zrobimy, bo Bóg jest miłością i Boga w ogóle nie jara to, że ty będziesz cierpiał, że ty cierpiała, że będziesz się poświęcać, że będziesz męczennikiem tu na ziemi. I zobacz, jakie to jest też, jak to jest głęboko przemyślane, że właśnie Środa Popielcowa i ten akt tego ukorzenia się, oddania znowu pokłonu Bogowi, który jest na zewnątrz, poza tobą, czyli jest tą mocą, do której ty rzekomo nie masz dostępu, jest przemyślany, bo w momencie, zobacz, jakim to się dzieje, w momencie, kiedy budzi się wiosna, budzi się natura do życia, budzi się, w ogóle czujemy, mamy te pierwsze słoneczne dni, to czujemy to rozwibrowanie, tak bardzo czekaliśmy po tej długiej zimie na te słońce i na te słoneczne dni. I nagle system ci mówi, umartwiaj się, cierp, w sensie wycofuj się od wszystkiego, co sprawia ci radość. No bo czas postu jest czasem ograniczania i nie mam tutaj nic przeciwko właśnie ograniczaniu pokus, w tym sensie rozproszeń właśnie od tego, co cię oddala od siebie, bo oczywiście wszystkie używki, uzależnienia są właśnie temu służą, nie? Że zagłuszają pewne potrzeby, pewne głosy w nas, które są bardzo intensywne, które są bardzo tęskne, które są może nie do okiełznania i my próbujemy sobie z nimi poradzić właśnie zagłuszając. Więc ten post ma na znaczeniu właśnie takim, żeby wygospodarować taką przestrzeń w sobie, że nie będziemy na tyle bodźcowani i usłyszymy, i w tej takiej wygospodarowanej ciszy usłyszymy to, co chce się odezwać. Tylko właśnie kwestia jest taka, że to już się odzywa i teraz jest pytanie, czy ty do tego stajesz i czy ty z tym dealujesz, czy ty z tym rozmawiasz. Natomiast to, co chciałabym Ci powiedzieć w tym miejscu, to właśnie, żeby nie ulec tej narracji strachu i tego właśnie takiego ograniczania się i grania na miękko w takiej małej grze, że jesteśmy prochem marnym i w proch się obrócimy, bo to w ogóle nie o to chodzi. Bóg chce, żebyś działała w miłości, w ekspansji, w swoim świetle. On cię po to tutaj przysłał. I wszystko, co ogranicza twoje światło, co ogranicza twój blask, co ogranicza twoje poczucie pewności siebie, sprawczości i tego, że tak, jestem tutaj po to, żeby robić zajebiste rzeczy, żeby robić fajne rzeczy, Jest sprzeczne i od Boga nie pochodzi. Bo jak Bóg, który jest miłością, ma chcieć, żebyś ty cierpiała? To jest w ogóle niepojęte. To jest paranoja narracji systemu, w którym się wychowałyśmy. I teraz jesteś pyłem, owszem, ale gwiezdnym pyłem. Ty pochodzisz z gwiazd, twoja dusza pochodzi ze źródła, twoja dusza pochodzi z kosmosu, z nieskończonego źródła miłości. Jesteś przedłużeniem tej boskości i nie dość, że jesteś gwiezdnym pyłem, który przyszłaś tutaj ucieleśniać to swoje najpiększe, wysokowibracyjne światło. Właśnie w tym czasie wzniesienia, kiedy Ziemia się budzi do tej wyższej świadomości, twoje światło jest cholernie ważne i niezbędne do tego, żebyś właśnie była taka w tym odważna, była taka osadzona, ugruntowana i taka z przekonaniem, że tak, to jest moja misja. To jest to, po co ja tu jestem teraz. Niezależnie od tego, czy ty to jakby umiesz objąć, umiesz dookreślać na ten moment w tym miejscu, w którym jesteś. Twoje przekonanie ma odżyć, twoja pamięć ma odżyć i właśnie to przenikanie poprzez zasłonę zapomnienia i takie rozpuszczanie właśnie tych wszystkich blokad, które robisz w środku dla siebie, jest właśnie o rozrzedzeniu tych blokad, właśnie o tym staniu się lżejszą wibracyjnie, żebyś ty mogła łatwiej się połączyć właśnie z tymi esencjami boskimi, którymi jesteś, miłością, dobrem, źródłem i wszystkim tym dobrym, co teraz Ziemia potrzebuje, nie? Ucieleśniać. Więc zobacz, że właściwie twój rozkwit jest teraz mega skorelowany właśnie z tym czasem cykliczności w naturze, który teraz mamy, budzenia się znowu życia, budzenia się natury znowu do rozkwitu. I tak, to jest twój czas. Ty potraktuj go jako właśnie ten skorelowany z tobą, skorelowany z twoją naturą, z twoją cyklicznością. Jeżeli jesteś właśnie na tej drodze ucieleśnienia, odpamiętania swoich darów duszy, ale też takiej kobiecej ścieżce, smoczej ścieżce, to właśnie natura cię po to będzie wzywać i będzie cię stawiać właśnie do tego, żebyś mogła odpamiętać sobie te naturalne prawa rządzące wszechświatem, światem, twoim światem, nie i wymyślonym, skonceptualizowanym przez jakieś systemy zewnętrzne, przez Matrixa. I pozwól sobie na to. Więc zamiast tego 40-dniowego postu i umartwiania się, ograniczania, wyjścia poza ciało, ja Cię będę wzywać do tego, żebyś weszła jeszcze głębiej w ciało, żebyś weszła jeszcze głębiej w cielesność, w taką przyjemność, rozpieszczanie się, dbanie o siebie w takim poczuciu zaopiekowania i tego stworzenia szklarniowych warunków do wzrostu dla siebie na tą wiosnę, na to lato. Tak, żeby w momencie, kiedy wyjdzie wzejdzie już to wszystko, co zasiewałaś i z czym pracowałaś w zimie, żeby to mogło być bujne, rozszalałe, ekspansywne, śmiałe, odżywione. Ale właśnie dlatego, że ty nie będziesz się teraz umartwiać, tylko będziesz karmić siebie tym, co cię nasyca, co cię napełnia, właśnie dostarczać sobie tyle przyjemności, ile jesteś tylko w stanie przyjąć. Koniec z cierpieniem. Koniec z umartwianiem się. To nie o to tutaj chodzi. Więc jeżeli widzisz i obserwujesz u siebie wszystkie jakieś cierpiętnicze zachowania, w których ty na przykład nie pozwalasz sobie na wielkość, nie pozwalasz sobie na przyjemność, nie pozwalasz sobie za bardzo na otrzymywanie komplementów, gdzie się czujesz niezręcznie z tym, że jesteś rozpieszczana przez innych, przez wszechświat, przez to dobro, które do ciebie płynie, to oznacza, że właśnie to jest ten moment, gdzie ty masz rozpuścić te bariery przyjmowania. Nie? I to jest bardzo o obdarowywaniu, bardzo o byciu hojnym wobec siebie. Więc jeżeli ty dajesz sobie hojnie i w takiej obfitości świat będzie to samo ci dawał, bo tylko tak działają prawa wszechświata, na zasadzie podobieństwa i przyciągania, prawa rezonansu. Więc do tego chciałam Ci nawiązać właśnie w tą środę popielcową, słowo na niedzielę. Trochę tak buńczucznie i zachęcając Cię właśnie do rozbudzenia w sobie tego elementu myślenia o sobie dla siebie w takiej niezależności, samostanowieniu. Co się tutaj właściwie odgrywa, czyli właśnie przyroda budzi się do życia, a ktoś coś mówią, że hello, tu mamy się teraz postować i umartwiać. W imię czego? Czemu to ma służyć? Nie oddawaj swojej mocy na zewnątrz. I nawiązując właśnie do tego gwiezdnego pyłu, którym jesteś, teraz tutaj jesteś nasionem, gwiezdnym nasieniem, jesteś gwiezdną duszą, która przyszła ucieleśniać się teraz tu na ziemi. Tak więc jesteś nie tyle gwiezdną istotą, ale też cielesną. Dostałaś w prezencie od Matki Ziemi, od tego planu ciało, dzięki któremu możesz absorbować, doświadczać przyjemności, dzięki któremu ty czujesz ciepło dotyku policzka ukochanej osoby, jak cię całuje twoje dziecko, jak możesz się przytulić, jaki ono ma piękny zapach, właśnie ta skóra, to danie, że to jest prezent tak naprawdę, z którego my mamy czerpać i korzystać. I to jest stricte o kobiecej ścieżce, o kobiecej zasadzie, gdzie my mamy pozwalać sobie na jeszcze większą przyjemność, kiedy my byłyśmy oddzielone od naszego ciała. Kiedy my mamy otworzyć się na to czucie, na tą receptywność, na to otrzymywanie. Tylko jak ty możesz otrzymywać, jak ty jesteś jak skorupa? Więc to, co może cię rozmięknąć, to właśnie przyjemność, to właśnie to osadzenie się w swoim ciele, w tej miękkości, w tej ciszy, ale takim rozpuszczeniu i opadnięciu z oddechem. Kiedy ty jako kobieta integrujesz boskie i cielesne, ziemskie także. I to jest kobieca ścieżka, to jest smocza ścieżka, kiedy smoki będą cię zawsze przy tej ziemi trzymać, że ty będziesz potrafiła łączyć gwiezdność, właśnie tą boskość, gwiezdny pył, ale również tutaj tą materię. To jest stricte kobieca ścieżka i w momencie, kiedy mężczyźni próbowali dokonać transcendencji właśnie poprzez umartwianie ciała, nowa ziemia będzie cię wzywać do tego, żebyś ty zwróciła się do swojego ciała i właśnie do tego połączenia ze sobą, żebyś odkryła swoje gwiezdne pochodzenie, ale umiała je zmaterializować tutaj. Więc dzisiaj w tym live właśnie w słowie na środę popielcową nie jesteś popiołem i nie obrócisz się w pył. To nie chodzi o to, że ty nic nie znaczysz. Ty znaczysz aż tak dużo, że to jest niezbędne, żebyś ty świeciła swoim gwiezdnym światłem teraz tu na ziemi, ale w korelacji tutaj, z swoim ciałem, przyjęciem swojej boskości, doskonałości swojego ciała, taka jaka jesteś teraz. Więc teraz przez te 40 dni moja propozycja dla ciebie jest taka, byś się kurewsko mocno rozpieszczała, rozmiękczała, tak żebyś mogła obficie, bujnie rozszaleć się na to lato, byś była tym żywym ogniem. Więc moja droga, pięknych podróży, rozpieszczania Ci życzę, ucieleśnienia przyjemności na ten czas. I tak, to jest dusza buntowniczki. W Tobie się odzywa dusza buntowniczki, bo właśnie o to chodzi. Całusy.